Dzień doberek, dzień doberek z samego rana, bo jest godzina 8 i to równo, równo, równo. Co robimy? Pakujemy się, bo dzisiaj już wyjeżdżamy do domku, eksmisja.
Eksmisja.
<laughs> No, dzisiaj czas wyjazdu, szkoda, tak szybko ten czas zleciał, powiem wam. Ojejku, te 2 tygodnie, jeszcze tydzień by się przydał. Takie 3 tygodnie urlopu, zdecydowanie powiem wam, żeby było ok. 2 to troszkę tak za mało, ale pogoda, zobaczcie, trochę się popsuła. Nie ma słoneczka, więc z jednej strony żal nie odjeżdżać nie Adam. Gorzej jakby było upalnie słoneczko, to wtedy szkoda by nam było, a tak to jeszcze jakoś przymknięciem oka, nie?
Tak, pójdzie.
I jedziemy.
Pójdzie.
No i co, już tutaj materace, prawie jeszcze 2 zostały materacyki, śpiworki są już ogarnięte. Tutaj Aga jeszcze musimy śniadanko szybko zjeść, takie z grubsza.
Z mróweczkami się będziemy też żegnać.
No niestety, dzieciaki poszły się umyć, ale to aż tam dalej, bo te toalety są zamknięte i myte są. No tutaj dzieciaki jakie drobne muszę pozbierać, tu jeszcze pranie mam. To jeszcze do wyrzucenia, to jeszcze muszę pozbierać wszystko. No, także trochę się dzieje, jeszcze muszę namiot pozamiatać, żeby tu w miarę w środku był czysty.
Z mrówek.
Smrówek. <laughs> W miarę wcześniej jest fajnie, nie? Tak jeszcze zdążymy spokojnie sobie do sklepiku zajechać. No i w drogę. Czas do domu. <laughs> Człowiek niedawno się szykował, jak jechaliśmy na urlop, co tata? A tu już niestety powrót.
O.
A tak, to szafeczkę wyrzucamy, bo ona gdzieś tutaj jest, powiem wam.
Znaczy te kątowniki plastikowe.
Te kątowniki są gdzieś chyba, ale nie wszystkie, chyba tylko 2.
Połamane.
I tamto szafeczkę też, ona w sumie cała jest, tylko tam w jednym miejscu jest popruta. No i stwierdziliśmy, że tą i tą szafeczkę od razu wyrzucamy. Jakby coś, to zakupimy jeszcze sobie ponownie, jak będzie nam potrzeba. One są niedrogie, bo to, nie wiem, gdzieś to kupowaliśmy chyba
12 czy 10 euro.
w Isku chyba, jak się nie mylę.
Tak. One są tak delikatne.
A może być tak, że będzie nam niepotrzebna. Zobaczymy, co ten rok pokaże.
No.
Dlatego postanowiliśmy się pozbyć tego. No i to tak, ja zaraz się wyjęłam, żeby to już porozkładać. No i co? Zobaczymy się pewnie później. Na razie musimy to wszystko tu ogarnąć. I tak powiem wam, że ten czas mamy bardzo dobry, bo wczoraj Adam bardzo dużo zrobił. Praktycznie cały bagażnik spakował i powiem wam, że nawet sporo w bagażniku miejsca jest.
No przecież
Nie wiem, jak on to zrobił. <laughs> Do boksa chyba pójdzie tylko jeszcze namiot.
Śpiworki i chyba materace.
Znaczy zobaczymy, spróbuję tylko upchać się wszystko do środka.
No zobaczymy, co tam Adamowi. Najgorzej jedynie, co ta lodówka nam bardzo dużo miejsca zajmuje. Ona jest między dziewczynkami, bo w bagażniku niestety, no byśmy musieli, nie wiem, czegoś po prostu nie wziąć, bo ona naprawdę pół bagażnika zajmuje. A walizek nie braliśmy dużo, bo tylko dwie walizki na 4 osoby, to i tak uważam, że no to jest okej, nie? A Amelka z Vaneską, z tatą się spakowała, a ja z Vaneską. Lodóweczka, powiem wam, że jest super, sprawdza się nam tylko pod wpływem Adaś upału.
Tak.
Pod spodem nam się skraplała i musieliśmy ją odsuwać i pod spodem myć. Więc nie wiem, jak ktoś taką lodóweczkę ma, a jeździ na przykład do ciepłych krajów i czy tak rzeczywiście też tak ma? Czy tylko po prostu coś z lodówką się dzieje? Lodówka jest nowa, więc jeszcze w domu przetestujemy, podumyjemy ją, podłączymy, no i zobaczymy, czy też będzie tam skraplała się. Bo tak normalnie chłodzi, wszystko jest ok, tylko pod spodem właśnie. I przypuszczamy, że dlatego, że w tym namiocie było bardzo, bardzo gorąco, nie Adam?
Tak.
Na dworzu było 35 stopni, to w namiocie z 60, nie wiem, ciężko stwierdzić ile było, ale naprawdę był ukrop, bo nawet nie szło po tym tutaj na dole chodzić.
60.
No, tak.
Tak, jak parzyło.
No zobaczymy, zobaczymy, w domu sprawdzimy. No i to tak, jeszcze mówię, musimy śniadanko jakieś z grubsza zjeść, tak tata?
Nie wiem, jeszcze po wczorajszym pizzy.
A po drodze gdzieś później zajedziemy, żeby coś przekąsić. No ja też powiem wam, że wczoraj tak się objadłam, że dzisiaj mam pełny brzuszek, jak wrócę, to chyba przez cały tydzień będę minimalnie jadła, bo tak przez ten urlop się objadłam, że szok, <laughs> powiem wam, jak nie ja. Ja tak malutko jadłam, a tutaj sobie tak trochę pozwalałam. No ale to jest urlop, to też można czasami sobie na więcej pozwolić. No, to tak, a ja to po Adamowi muszę pomóc, ogarnąć, do autka pozanosić. No i tyle. Zobaczymy się może za chwilę. Coś tam, kamerkę odpalimy i coś dogramy.
Zobaczcie, już namiocik w środku. Teraz tylko powrzucać parę rzeczy. A,
No tak, gdzie masz czatę?
kabel muszę zwinąć jeszcze.
A ty się połóż, to się wytrze.
Ty weź może, ale nie, bo to trzeba jakoś to... Śledzie powyciągane stąd?
No chyba to szmato, weź to wybierz to, a ja wezmę papier i resztę, tak.
Ale wyciągnęliście już wszystkie śledzie?
Tam już nie było, to wyciągnęłaś, to już nic nie ma.
Nie, jeszcze chyba.
Nie, to jeden wyciągnęłam, tutaj był.
Aha, nie ma już więcej.
A resztę przeszłam i nie było nic.
A Vanessa sprawdza?
Nie ma, bo ja tu jeden wyciągnęłam.
Nie ma już.
To weź ten to szmato, wytrzyj to, a ja resztę papierem. Na ile mi starczy?
Albo wiesz co zrobimy, Gabi?
No.
Inaczej. Złap i tak, żeby ta woda ściekła.
Aha.
Bo tu nie ma, tu jest tylko. Czekaj, to tylko musi z tamtej strony. Vanessa, trzymaj, nagrywaj.
Czekaj, czekaj.
Jezu, jak ona brudna jest pod spodem, fu. To byś musiał ten...
No. O.
U Marcina go rozłożyć. Jak pozwoli. Jak pozwoli. Fu, ale śmierdzi trawa bardzo.
Się nie dziwię.
No i teraz jeszcze dziewczyny czyszczą powierzchownię z tego większego.
Nie już mam.
Nie będę chciał teraz.
No ja mi najbardziej tutaj tak chodzili.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze mam kawałek papieru.
No.
No ja my tutaj chodzili.
Jeszcze na raz wkładamy.
A później to i tak będzie trzeba porządnie umyć.
No.
Na razie tylko tyle.
Szczotę jakąś trzeba będzie wziąć najlepiej.
Gdzie?
Tak, żeby
Tak, no to się kupi jakoś action.
odwrócić i... Dobra. Kochani, na pożegnanie samochód poprawił mi bardzo fajny humor. Pierwszy raz od momentu, co mamy samochód, 44 na baterii. Więc pomimo, że samochód ma 200 tysięcy przejechane, zobaczcie, bateria dalej, tylko to jest algorytm baterii i on po prostu widzi mi się, swoje robi. To tak na chwilę taki przerywnik. A my co? Startujemy.
Ruszamy w podróż do domu <laughs> i żegnamy się z kampingiem.
Bo dziewczyny poszły już wyrzucić śmieci, które tutaj mieliśmy.
No. A czy no jeszcze do sklepu zajeżdżamy?
No nie, no to normalne, no do sklepu, do sklepu.
Ale żegnamy się. Szkoda, ale no cóż. Kiedyś ten czas musi się skończyć.
Tyle. Niby tyle, mniej więcej 750 km mamy do domu. Niby tu 7:19, ale to przy naszych prędkościach zabójczych to... Dobra, mama, zamykaj drzwi, jedziemy po dzieci.
No, dzieci już idą.
A, idą już. Będą obrażone, że nie podjechaliśmy po nie.
Ja już akurat zdążyłam zdjęcia powystawiać.
Vanessa, smutna? Czy zadowolona, że do domu wracasz?
No nie mogliście przyjechać.
A, tam mieliśmy przyjechać po was.
No.
A mówiłem, że będą miały focha? Mają focha, tak? Bo musicie iść wracać z powrotem.
Nie mogliście
<laughs>
Dobra.
przyjechać.
No ja wystawiam zdjęcia, ale nie ma ich, nie wiem czemu.
Kto tu leży? Bubuś.
Aż słaby internet jest.
Ty wynocha, ty miałeś do Waneski iść.
Belo.
<laughs> No i to dziewczyny.
Piętro niżej.
Ale Waneska, chcesz bubusia?
Piętro niżej, Beluś.
To, ale ja muszę zapiąć się najpierw, żeby...
No, ona się niech zapnie.
Jakoś się rusza, zobacz.
No, bardzo chętnie.
Dobra.
No, nieźle. Dobra, kochani.
No Bubusia wziąć.
Startujemy.
No ja jeszcze zdążyłam na Instagrama wystawić przed, bo jak już odjadę, to internetu nie będę miała, to już resztę wystawię po prostu w domu.
Korzystasz z... No, za jakieś... Za 4 godziny dopiero będziesz miał internet.
Chyba że jeszcze wystawimy powrót do domu. <laughs>
No.
Ja tak nie mówiłem, ale jak możecie zobaczyć, jak nisko są chmury. Bardzo nisko. Ja wam powiem, że się chyba cieszymy, że wyjeżdżamy. Pogoda w sumie dobra na podróż, bo nie świeci słońce, dla mnie jest super. To jest przyjemna będzie pogoda. Tu już niektórzy wyjeżdżają, ale naprawdę nieźle. Dobra, kochani. Gabi tu jeszcze ostatnie szlify, bo póki ma internet i spadamy stąd.
Zobaczcie, ledwo wyjechaliśmy z kampingu i co jest?
Ile? 5 km zrobiliśmy.
I pada deszczyk. <laughs> Zobaczcie, jak nam się ufarciło i dobrze, że my wczoraj, że Adam wczoraj praktycznie wszystko spakował. Została nam tylko taka, nie? Taka tylko resztka. I 10. godzina byliśmy już gotowi. No bo jakbyśmy tak trochę przesunęli się, dzisiaj, na dzisiaj byśmy zostawili większość rzeczy, no to pewnie byśmy to w deszczu robili.
O, jest 10:32.
A tak? Tak, a tak to zobaczcie, siedzimy już w autku, już jedziemy, a mamy pogodę brzydką. Zajechaliśmy do Lidla, nie było tego, co ja chciałam, nie było tych moich cukierków. Jedziemy do następnego. Widzicie, Lidl i Lidl. W jednym było, a w drugim nie było. A tata nie chciał jechać do tego naszego starego, bo mówi, że nie będzie się cofał.
No nie będę się.
<clears throat> No w Dena też nie było tego, co Amelka chciała, ja czekolady zakupiłam. No nic, będziemy jechać po drodze do domu i będziemy zahaczać dalej o sklepy i szukać tego, co szukamy.
Każdy litr po drodze.
<laughs> Mam nadzieję, że dostanę.
A pogoda zajebista, kochani.
No, pada, powiem wam, cały czas deszczyk, cały czas deszcz, deszcz i deszcz. No i już jesteśmy <laughs> po zakupach.
Już wszystko.
Każdy kąt upchany, powiem wam, że to, co kupiliśmy w słodkości, nie pokazywaliśmy, bo jeździliśmy od sklepu do sklepu.
Nie pokazujemy, bo dla pewnych osób jest, którzy oglądają, więc chcemy zrobić niespodziankę.
A to i tak już film będzie, zanim ten film zmontujesz, to te osoby dostaną.
No też racja.
Jakieś takie słodkości, każdemu po trochu.
Już pozamykane wszystko?
Dla siebie kupiłam cukiereczki, jakieś tam wafelki,
Boże, wolniej człowieku to.
czekolady. Bo bardzo dobre mają, nam bardzo smakują. A zakupy resztę zrobimy, jak już w poniedziałek zajedziemy do Niemiec, nie? Bo mamy <laughs> lodówkę pustą, nie ma tam nic. Tylko jakieś masełko.
Ja możesz na chwilkę się poprawić?
To w poniedziałek musimy zajechać do sklepu, jakieś wędlinkę.
Nie, bo nie biorę.
Ser w sumie jest, to nie jest źle, Adam ma co <laughs> jeść. Jak sobie kiełbasę szwajcarską mam, to też nie jest źle. To jest co w niedzielę jeść.
No już wyjechaliśmy na autostradę.
No. Już Adaś szczęśliwy. <laughs> Co?
No.
Szczęśliwy?
Ja może
Szczęśliwy.
Beluś tutaj sobie leży.
Mam kot. Ja też muszę.
Masz, Beluś, twój koc.
<laughs> Zapięty Beluś jest?
Nein.
Gabi, oszczędzaj kartę, bo jest już
To zapnij proszę. No to na razie do zobaczenia. Mamy mało karty, więc nie możemy dużo nagrywać pamięci.
mało pamięci.
Może gdzieś tam na granicy coś tam dogramy.
No jak coś, to telefon pójdzie w ruch i tyle.
A jak coś, to telefon. Nie jest źle, coś mamy zawsze. Jak nie, to mój telefonem. <laughs> Moim. Będziemy kombinować.
Zgadza się.
O. Jakby coś, to się odezwiemy.
I kierunek Deutschland.
Do domu!
Się
<laughs> Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.
Daleko nie zajechaliśmy, ja wam powiem. To jest pierwszy McDonald's za tym kompleksem handlowym. Jedziemy trasą dziewiątką, A9. No, bo Gabi tu chciała skorzystać z toalety, bo nie wykorzystała toalety na kampingu. No i w sumie chyba to jest już taki na razie ostatni przystanek. Teraz ruszymy. Ale dobrze kubkę zrobił.
Wow, no to super.
No.
Coś znów zaczyna padać.
Coś w McDonalda chcecie?
Nie, teraz nie.
Nie, tutaj nie, w Niemczech. W Niemczech zajedziemy.
Szwajcarski McDonald's jest zły.
Dobra, to macie. Ja skorzystam jeszcze z toalety, bo już jak
No.
A masz drobne Amelka, masz, chcesz?
ruszymy.
Mama, daj mi pelusia.
Nie mam drobnych tych.
Aha.
No, bo einer robi się.
Dobra, więc
A, pelusia mi daj.
No już, już.
A jaki fajny Porsche, zobacz.
dziewczyny już są, a ja idę do toalety i brykamy.
Czekaj, czekaj.
I na pewno już albo na stacji benzynowej się już zatrzymamy, mi się wydaje, bo już za dużo tych przystanków.
No, chyba tak. Pokażę wam zaraz coś, zobaczcie. <laughs> Jak on słodko śpi, Beluś. Przypięty jest pasami. Waneska go tutaj przypięła, tak. I Waneska nie chciała, żeby on gdzieś tam leżał z boku, czuła Melki, chciała go mieć przy sobie. <laughs> I woła, mama, zobacz, jak Beluś śpi. A ja zaglądam, a tu taki słodziak. No nie powiedzcie, że on nie jest kochany. <laughs> Podusie ma, kocykiem przykryty i co więcej mu chcieć. Załatwił się, bada, mówi, że i kubkę zrobił, siusiu zrobił. A pił coś?
Nie.
Nie pił.
Ale on teraz pójdzie w kimę to.
Jeszcze pić później mu tylko damy. Fajnie. Waneska dba o niego. <laughs> Tak, Wanesko? No nic. <laughs> Zobaczcie, jak oni, dziewczyny siedzą. <laughs> Ale wygodnie, nie? Nie ma mało miejsca, nie? Nie jest źle.
Nie, ale ja zawsze tak siedzę.
No, Amelia nie ma co z nogami zawsze zrobić. No niestety lodówka dużo miejsca zajmuje, ale dzieciaki mają dużo miejsca, nie jest źle, nie? <laughs> No, a my jedziemy.
Jest lepiej niż było.
Tylko tak chciałam pokazać z grubsza, że tylko ja okulary założyłam, bo powiem wam, że takie rażące światło jest. Adam też założył okulary.
I mrużymy oczy, bolą nas trochę oczka. Adam założy, ja też mówię założę, bo będzie wygodniej. A tylko chciałam pokazać wam <laughs> Bellusie, jak on fajnie śpi. No, to tylko tyle. A my już jesteśmy na granicy. Jest godzina 16:15, więc super. W miarę dobry czas mamy, nie Adaś?
No, 9:00 mniej więcej będziemy na miejscu.
Nie jest źle. No i przekroczyliśmy granicę, ale powiem wam, tam taki duży bus był.
Spadamy stąd! No taki miał sprinter.
I tak, i walizki miała kobieta pootwierane i pani jako celnik wszystko, całe walizki obszukiwała.
No i wyrywkowo strzelają.
Później tutaj tak samo drugie auto też było obszukiwane w bagażniku. <laughs> My na szczęście przyjechaliśmy cali, zdrowi, jesteśmy w Niemczech.
Spitalamy stąd! <laughs>
<laughs> Nas nie obszukiwali i dobrze, bo jakby nas obszukali.
Ja bym się już taki ładnie nie spakował.
A my, no ojej, jakby nam wszystko zaczęli wyciągać, a do lodówki by zajrzeli, a tam czekolady.
Przemyt.
<laughs> Przemyt by powiedzieli. <laughs> Także dobrze, że nas nie obszukali. No i co, jedziemy, jesteśmy już w domku, nie tata?
No nie, no do domku 550 km.
No jeszcze do domku nie, no jeszcze... No ale już jesteśmy w Niemczech. Jeszcze kawał drogi przed nami. Ale już nie jest źle, jesteśmy już tutaj.
Teraz dziewczyny będą szukać internetu.
No, teraz będziemy musieli, ale też chyba za wcześnie jest. Musimy sobie zaraz powłączać internet, bo tak to internetu nie mieliśmy.
Nie no, jeszcze.
<laughs> No i co, będziemy później szukać jakiegoś McDonalda, nie tata? Żeby sobie coś przekąsić.
No.
No rano to tylko jedynie Adam nawet rana nie jadł nic, bo nie miał chęci.
No tylko zjadłem te bułki dwie takie waniliowe, ale to to.
Ja tam coś mało, coś przekąsiłam, ale też nic. To by się przydało, jakąś bułeczkę albo fryteczki sobie zjeść.
Nie, bo tak czy siak to będę musiał zjechać, bo na stację benzynową.
No, bo już niedużo ci zostało, nie?
No jeszcze na 120 km.
No, ale zobaczcie, Adam się zatankował w Szwajcarii i na tym paliwie jechał do granicy, nie?
No.
Wyjechał pierw na elektryku, a później na tym.
No, to wiadomo.
To nie jest źle. No, to pewnie zobaczymy się jeszcze może gdzieś tam w trasie. Myślałam, że Ada...
Ale przez Szwajcarię spalił mi 8,5 litra. Jakby ktoś...
No to ładnie.
Nieźle, jak na taką...
No i zapakowane auto, zapchane naprawdę, jak tam widzicie.
Takiego, no, z boksem.
Mamy zapchany i boks zapchany, <laughs> wszystko zapchane.
No widzimy się.
I jeszcze coś zapchane.
Dupa!
Ej, widzimy się w McDonaldzie.
<laughs> Ja nie powiedziałam.
Widzimy się w McDonaldzie, pa pa!
No, mama, Amalia umie kończyć.
No, bo wiesz dlaczego? Bo dziewczyny oglądają bajkę i wiesz, to się nie mogę doczekać, żeby mama skończyła gadać i żeby mogły sobie poglądać. A co oglądacie?
Mój brat nie jest trzeci jeden.
No, a my siedzimy i słuchamy i się śmiejemy. Bo tego filmu nie trzeba, tej bajki oglądać, tylko wystarczy teksty.
Bo te tylko słuchać, bo te teksty są...
<laughs> Zabawne.
Dobra, pieprzecie już.
No to żegnamy się.
I słuchamy dalej bajki. W końcu się tankuje, już mi się tu rezerwa nadwłączyła. Zjechaliśmy troszeczkę, ja wiem, z 6 km od autostrady, ale po drugie tak. Znaczy po pierwsze, zatankować taniej. Na autostradzie 95, jak teraz patrzyłem, kosztuje 2,35, coś w tym stylu. Tu kosztuje 1,74 euro.
Chcesz wyjść? Odepnij Balusia, ja go wezmę.
Jeszcze druga rzecz, tu jest obok zaraz stamtąd nadwidać Lidl, bo chcemy kupić pieczywo.
No chodź, Baluś, już idź. Chcesz wyjść, Vanessa? Czy nie na razie? Chcesz wyjść, czy nie?
Więc tankujemy i robimy zakupy. I tak, zatankowałem się 60 chyba 6 czy 67 euro wyszło. Tu jest akurat mały zbiornik paliwa, 45 litrów. Zatankowałem się 30, chyba 37 litrów. No, a ja teraz jadę do dziewczyn tutaj, do Lidla. No, akurat pyk. Tylko trochę tu ciasno, nie wiem gdzie tu zaparkuję. Może tu zaparkuję. No, ciasno, ciasno. O, może tu jest wolne. Dobra, tu jest wolne, to... Albo wiecie co, ja nie lubię się tak wpychać. Mogłem się to tankować, ale ładować, ale nie chce mi się ładować. Tutaj sobie zaparkuję. Ja nie lubię się tam wciskać, nie wiem jak wy, ale nie lubię, bo ludzie obijają i dbają o inne samochody. Dobra, to idziemy do Lidla zakupy zrobić.
Ketchup zakupiłam taki duży.
Za 3 euro.
Powiem wam, dobra cena.
Już za euro, kochani, nie za franki, za 3 euro.
Mieliśmy tylko po sam chleb iść, ale jak zobaczyłam ketchup, dobra cena, zakupiłam, zobaczcie, fajne mopy.
Ja se
Za 10 euro dwie sztuki.
za 10.
To od razu bez zastanowienia wzięłam.
W końcu będziesz miała.
A ja chciałam właśnie bez wiadra, ale ostatnio jak byliśmy, to były strasznie drogie, nie?
No,
I nie wzięłam. I to zobaczcie, jakie też fajne ręczniczki takie do rąk. Super, takie grube.
tej marki, firmy.
Za akurat była promocja za 6 euro, więc skusiłam się. No i szczoteczki do zębów, wymiana po urlopie. Adaś Pepsi.
Wiadomo do czego, kochani.
I pomidorki kupiliśmy
Bo do mnie Jim Beam dzwonił, że już tęskni za mną.
za euro, chyba 99 centów.
Mhm.
To od razu zakupiłam, bo pewnie po przyszłym weekendzie, a czy po weekendzie będą droższe, albo może i nie.
Za kilogram.
Tylko nie wiem, gdzie to pomieścić.
Dobra, teraz gdzie, właśnie, gdzie to będziemy ją mieścić?
Tutaj otwieram.
Nie, do mnie nie.
Gdzieś upcham, da radę.
Ja nie biorę twoich rzeczy.
Ale jak będziesz upychać pomidory, to ci wyjdzie znów ketchup.
Nie, tutaj Adaś mam rzeczy takie pod lodówkę.
Mama, ja nie chcę już.
Dobra, my się tutaj oporządzamy, pakujemy i jedziemy w pewne miejsce, co oczywiście nie będziecie lubić, do McDonalda.
To tu go położ. Tego też nie. Tego.
Ale jeszcze idziemy zobaczyć, bo na przykład w Szwajcarii można z Belusiem do McDonalda, a tutaj zobaczymy, czy można, czy jest jakiś problem. Bo to wiecie, co kraj to obyczaj. Kochani, można normalnie wejść z pieskiem, więc nie ma problemu, więc idziemy zamawiać nasze przysmaki.
Z pieskiem. Nasza kolacja zdrowa. <laughs>
Obiad i kolacja.
Jak mówiłem, dbamy o dietę.
Zgadza się. O figura.
O mój McPlant.
<laughs> A moja bułeczka?
Gdzieś tu chyba.
Nie, to jest Royal.
Gdzieś tutaj musi być.
Bo u nas już nic nie ma.
Albo?
Nie ma.
Nie ma?
Nie ma.
No trzeba zgłosić.
Bo są 3 cheeseburgery, jest McRoyal, wasze 2.
No, brakuje.
Mojego nie ma.
To musisz, bierz Amelio.
No czekaj, pokaż. Nie.
Albo to.
Pokaż.
McCrips, jest.
Mojego nie ma.
<laughs> Nie ma, nie? Bo to trzy.
Ale fryteczki mam.
Ja zaraz pójdę.
Tylko poczekam. Smacznego, Wanesko.
Trzeba zawsze kontrolować. No. Jest. Gabi.
Jakie to czyste jest.
Zapomnieli chyba, co?
Gabi ulubiona bułka.
<laughs> Zobaczcie, jak Waneska ucina.
Cicho, yeah.
Jak jesteście tutaj gdzieś, och, one są takie przepyszne.
Ciekawe, czy taki sam będzie jak w tym Szwajcarii. Ale te Niemczy sos jeszcze nie lepszy.
Chyba tak.
Podaj.
I powiesz mi, bo ty próbowałeś mojego. Miał być kawałek. Ej.
Dziabniesz od niej.
No.
I?
Dobry.
Dobra.
Pyszne.
To na razie. Jemy. Porównanie?
Zjedliśmy cały obiadek. Każdy się najadł. Waneska ledwo, ledwo.
Stół posprzątany.
Jeszcze wzięła sobie nuggetsy i trochę frytki na drogę, bo nie zjadły wszystkiego.
Czyściutko.
Jeszcze jak zwykle na lody się zdecydowałam na tofi. Ale szwajcarskie jakieś takie...
Lepszy.
Ta śmietana jakaś taka lepsza jest, bo tutaj taka nie za bardzo, ale jest okej.
A Amelia jeszcze zamówiła milkshake'a.
No, milkshake dobry jest.
Tak szybciutko, jesteśmy już w domku. Jest 12:30, ale już godzinę temu przyjechaliśmy. Powoli się tu ogarniamy. Połowę wrzuciliśmy takich podstawowych jak żywność.
No żywność i ciuchy. A takie namiotowe, prawda, Gabi? To jutro sobie ogarniemy, bo jest za późno, nie będziemy biegać, bo to trzeba pewne rzeczy już do piwnicy porzucać.
No. No.
Więc kończymy podróż naszą do Szwajcarii, ze Szwajcarii.
Czas. Tak.
Więc
A podróż minęła nam w sumie fajnie, tak miło i...
tylko pod koniec tutaj zaczęło padać przed Bochum, ale dało radę.
No. Ale i tak w miarę szybko zajechaliśmy, jak szwendając się <laughs> od sklepu do sklepu.
No 12 godzin.
Ale dlatego, że po sklepach, ale mimo wszystko było super fajnie.
Things are not the same as they
Także żegnamy się z wami. Mam
Całuski dla Was.
were a year ago.
nadzieję, że filmy wam będą się podobały.
But all will be okay, I move on each and every day.
Ja siadam i będę dalej montował. Już lepszy internet mam.
No, teraz tak.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm